Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Marvel Super Heroes. Dawno tego już nie było. No i teraz mamy lecieć do Stark Tower, żeby zobaczyć, co tam Stark zrobił, jaką mamy y, imprezę tam, którą on tam właśnie organizuje. Więc lecimy sobie na dół i szukamy Stark Tower. No i tutaj już mamy Stark Tower właściwie. I wejście jest dokładnie w tym miejscu. Dobra, lądujemy. No i wchodzimy do środka. Stark Tower.
Ladies and gentlemen, sure ain't no party like a Tony Stark party.
Deadpool.
Ha! And this sure ain't no party. Mine are so much better. Hey, Starkman! Maybe if you start dancing, everyone else will join in. Or something.
This party's missing something. I know.
Come on, Stark, fix us some music. I want to dance.
Okej. Zaczynamy zabawę. Prawdziwego wyznawcę też tutaj można zrobić.
Oh, Hulk breaks speaker. Sometimes Hulk forgets he's the strongest one there is.
Okej, trzeba parę rzeczy porozwalać, jak to w świecie klocków bywa.
Here we go. Time to get some groove on.
O! Dobrze. To można tak rozwalić. Dobrze, dobrze, wszystko ok. Co tutaj mamy? Minigierkę.
When did you get a disco ball?
That's a present from Pepper. She knows I love shiny things.
Okej, to by była pierwsza część. Jeszcze kilka pewnie pozostało do zrobienia. Tutaj stanowisko D J-a prawdopodobnie.
And you will know I am the D J when I lay my beats down on you.
Fury jako D J.
Monetki trzeba pozbierać. Tego nie zniszczymy. A jednak się udało zniszczyć. No i jeszcze trzeba takie dwa baloniki rozwalić. Tutaj też coś jest do zrobienia. Wolverine sobie siedzi w kącie. Dobra, monet już mamy mało. Trzeba pozbierać ich więcej. Drugie baloniki rozwalone. Tutaj jest Stan uwięziony. Dobra, ale wcześniej może pozbieramy sobie tutaj. Jeszcze trochę do rozwalenia mamy.
No, you got that, loser? I'm the only merc with a mouth you should be unlocking. Unless you've just gotta have them all. one hundred percent, here we come. Woo!
Kolejna postać została odblokowana, Iron, Ironmana. O, tutaj jeszcze monetki są, nawet nie wiedziałem. Nie zauważyłem ich wcześniej. Dobra. No to co? Tutaj jeszcze do rozwalenia zobaczymy, nic nie ma. Ale tak jeszcze można zobaczyć. A, troszkę jeszcze było do rozwalenia, ale niedużo. Dobra, no to idziemy dalej. Tutaj coś można rozwalić. Sporo. A jednak nie. Dobra, no to idziemy dalej. Tutaj mamy złote klocki. No i trochę monetek wpadło. Kolejny złoty klocek. No tutaj dużo nie było akurat. Uwolnimy jeszcze Stana.
Excelsior.
Stan uwolniony i bawi się na imprezie.
Him again? He's in this game more than I am. I mean, really, is he gonna be in every level? What does this guy even think he is?
Tutaj nie można nic zrobić. O, tutaj coś jest jeszcze.
Try using your laser to cut a shape out of that.
Lasera trzeba użyć. Nie ma problemu. Ale wcześniej to rozwalimy. Dobra. No i teraz można się zająć górą. Co to jest? Klocki potrzebne do zbudowania czegoś. Jeszcze tutaj do rozwalenia coś mamy. A, to jest winda. Dobra. Ktoś tutaj przyjedzie. A co to za szafa? Trochę monet tylko wpadło. Ale już coś można z tego zbudować.
Hulk like music. Hulk dance! Ah!
Hulk się bawi dobrze.
And now, ladies and gentlemen, the Mambo Machine, the Tin Man of the Tango, the Steel Sultan of Swing, the Iron Patriot.
Oh, wow. Is that thing remote control?
Nie za dużo tych Iron gości.
Nah, Rhodey's inside it.
I'm Rhodey.
Oh.
No to nie powinno być nic trudnego.
Oh, that's easy. Let's show 'em how it's done, Rhodey.
No. Pierwsza runda zaliczona. Lecimy z kolejną. Jeszcze raz. Tutaj. Tutaj, tutaj. Eee, no co jest? Jeszcze raz. Okej, udało się.
Well, well, Mister Big Shot. Looks like you've collected enough Lego studs to earn true believer status. I don't know who keeps leaving them everywhere. All I know is that I want them.
Kolejna minigierka. No to spróbujmy. Ojej, nie tak. Tam na końcu, później na prawo, później na lewo i na dół.
His moves were good, but ours were better.
Technically, we just copied him, but I'll take the credit, thanks.
Koniec imprezki?
Oh yeah.
Koniec.
Uh, Hulk had time of his life.
Oh yeah, oh yeah. Pop and lock. Fizz, click. Oh yeah. If those beats were any fatter, they'd need an elastic waistband.
Okej. Protokół domówki, poziom ukończony, tryb swobodnej gry odblokowany. Iron Man M K siedem, Mark siedem, War Machine, Iron Man Heartbreaker, Łamacz Serc. Inaczej. Mamy ponad trzy miliony sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy monet. Niedużo. Prawdziwy wyznawca sto procent.
Excelsior! I have no idea how that happened.
Stan Lee w opałach uratowany.
Thanks, true believers.
trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery. Za ukończony poziom, za prawdziwego wyznawcę i za Stana Lee. No i na tym sobie skończymy ten odcinek, także jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. Hej!